Słuchać i rozważać Słowo Boże. Nie zapominajmy, że dzięki Bogu każdy człowiek, który wejdzie do świątyni, do kościoła, czy nawet otworzy, w tym wypadku akurat internet tutaj pomaga, wejdzie do kościoła i stanie przy tym stole, przy którym ja w tej chwili stoję. Myślę tutaj o ambonie, czy ambonce w niektórych kościołach. Każdy człowiek może skorzystać z tego słowa. Jak ucząc dzieci do pierwszej Komunii Świętej, mówię im ciągle to, że na razie dzieci możecie korzystać z tego stołu, tutaj z tego stołu Słowa Bożego. Na razie jeszcze nie możecie skorzystać z tego stołu, który jest obok ołtarza. Ale pamiętajcie, że Bóg w czasie Eucharystii daje nam dwa stoły. Nie możesz zjeść z dwóch stołów, to przynajmniej zjedz z tego jednego stołu. Co trzeba zjeść? Oczywiście chodzi o pewne porównanie. Zjeść Słowo Boże. Jest w Starym Testamencie też taki fragment, który mówi o tym, zresztą w Apokalipsie też, gdzie Bóg zachęca człowieka do tego, żeby zjadł to Słowo, czyli żeby się nakarmił. Co to znaczy nakarmić się Słowem Bożym? Tak jak karmimy swoje ciało rozmaitymi produktami, tak samo możemy nakarmić ciało, nasze ciało duchowe. Myślę tutaj nasze serce, nasze sumienie. Możemy nakarmić Słowem Bożym. I teraz cała rzecz polega też na tym, żebyśmy nie zgubili tego, co jest istotne w karmieniu się Słowem Bożym. Jakie jest niebezpieczeństwo w tym karmieniu? Że nagle możemy wziąć, owszem, wydaje nam się, że ze Słowa Bożego, ale zaczynamy to po swojemu interpretować. Jest wiele fragmentów takich, które, których nie rozumiemy i pewnie nie będziemy rozumieć może do końca życia. I mogę powiedzieć, że mimo że studiowałem teologię, bo przygotowując się do sakramentu kapłaństwa trzeba zdać między innymi egzamin ze Starego Testamentu, z Nowego Testamentu, z teologii moralnej i tak dalej, to jednak cały czas, kiedy czytam Słowo Boże, zawsze znajdę coś nowego. I oczywiście to nie myślcie, że, że to jest tak, że od razu człowiek już wszystko wie. Mało tego, mogę powiedzieć, że nawet są takie, czytając Słowo Boże i przeżuwając go niejako w swoim sercu, czasami człowiek rzeczywiście szuka jakiejś dziury w całym. Po co? Po to, żeby usprawiedliwić swoje albo słabości, albo swoje postępowanie, o którym wiemy, bo sumienie nam bardzo często mówi, tak nie powinno, w tym kierunku nie powinieneś iść. I dam wam prosty przykład z dzisiejszego fragmentu z, księg- z listu do Koryntian. Otóż święty Paweł mówi tak. Nie posłał mnie Chrystus, abym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię.
Zaraz, zaraz. A Pan Jezus nie powiedział, idąc na cały świat, udzielajcie chrztu? No to dlaczego święty Paweł pisze, nie posłał mnie Chrystus, abym chrzcił? No właśnie, jeżeli byśmy, chcę przez to pokazać, jeżeli byśmy byli tacy małostkowi i literalnie pewne rzeczy brali, to byśmy nawet udowodnili to, że powinniśmy się powieś- wieszać. Natomiast o co chodzi właśnie w tym fragmencie? Święty Paweł mówi tak: nie posłał mnie Chrystus, żebym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię. I to nie w mądrości słowa, by nie zniweczyć Chrystusowego krzyża. O co w tym wszystkim chodzi? No szczególnie do was tutaj, rodzice i chrzestni, będzie to się dotyczyło. Tu nie chodzi o to, żeby przyjąć chrzest. Bo niestety tak się zdarza, w naszej ojczyźnie praktykujemy to fantastycznie. Jest wielu ludzi ochrzczonych, ale co z tego wynika? I właśnie świętemu Pawłowi chodzi o to, żebyśmy, bo mamy, mamy otrzymać Ewangelię. I teraz sakrament Chrztu Świętego to jest początek. Wielu rodziców robi w ten sposób, że owszem, ochrzczą dziecko i potem zajmują się tym wychowaniem duchowym tylko wtedy, kiedy trzeba przygotować do pierwszej spowiedzi Komunii Świętej. Potem znowu, znowu się nie, przy, nie przejmują tym. Rwą włosy, dlaczego te dzieci nie chodzą na, na, na katechezę, jak one nie są obdarzone Ewangelią. Owszem, są ochrzczone, natomiast nie są obdarzone Ewangelią. A inną Ewangelię się głosi do dziecka, które ma pięć latek, a inną Ewangelię głosi się, kiedy dziecko ma już rozeznanie, dziewięć lat, do spowiedzi, do Komunii Świętej. Inną Ewangelię się głosi. Ale uwaga, chodzi o głoszenie Ewangelii. Tu nie chodzi o to, że zaprowadzamy kogoś do, do chrztu. Tu chodzi o to, żeby głosić Ewangelię, przede wszystkim świadectwem swojego życia, bo bardzo często bywa tak, wiesz, dzisiaj nie pójdziemy na mszę świętą, bo dzisiaj mamy taki czy inny wyjazd. Proszę bardzo, to jest głoszenie Ewangelii? To jest głoszenie antyewangelii. I miejmy tego świadomość, że tak właśnie jest. I teraz bardzo często niestety nam, księżom też, zaczyna coraz bardziej y, y, zależeć na tym, żeby ktoś, ktoś, żeby w tym kościele było w miarę dobrze, tak przyjemnie. I to, co do czego mnie dzisiaj święty Paweł szczególnie na, przypomniał mi w tym fragmencie z drugim, z Ewangelii, z dzisiejszej Dobrej Nowiny, jest to, żebyśmy pamiętali, że istnieje coś takiego, co się nazywa upomnienie.
Bo coraz częściej zaczyna być tak, że nawet przygotowując dzieci do pierwszej Komunii Świętej, kiedy mówię do rodziców, słuchajcie, musicie chodzić na mszę świętą, jeżeli chcecie przygotować to dziecko do spowiedzi Komunii Świętej. Musicie, no nie da się przygotować dziecka, nie wiem, do, nie wiem, do konkursu tańca i nie, nie, nie tańcząc z nim, albo nie posyłając go do szkoły tańca. I co się dzieje? A dlaczego ksiądz nas upomina? No to kto wam ma to powiedzieć? To ja mam siedzieć cicho, żeby było miło i sympatycznie, żeby była impreza rodzinna w czasie pierwszej spowiedzi Komunii Świętej? To o to chodzi? Pamiętajmy, że tu trzeba głosić dalej dobrą nowinę, a dobra nowina jest bardzo prosta i jasna. Jezus Chrystus mnie i ciebie zbawił. Jezus Chrystus mi przypomina, tak popełniłeś grzech. I Jezus Chrystus mi przypomina, ale słuchaj, nie poradzisz sobie z tym grzechem, bo ja ci pomogę. I jeśli pójdziemy tą drogą od małego do dużego, to nie zgubimy tego, o czym mówi święty Paweł, by nie zniweczymy Chrystusowego krzyża. A tak to, to sobie go możemy zawiesić na, na piersi, możemy go zawiesić nad ołtarzem i nic nam nie będzie mówił. Dlaczego? Bo to nie jest krzyż Jezusa Chrystusa. Bo krzyż Jezusa Chrystusa to jest wymaganie. Wymaganie. Bóg ode mnie czegoś wymaga. A jeśli nie dostaję do tego, to Bóg mnie chce upomnieć. I teraz tak jak nigdy nie, nie mamy, nie stawiamy jakichś problemów w tym, że rodzice upominają dziecko. Bardzo dobrze. Tylko że bardzo często ci rodzice nie chcą przyjąć upomnienia, które im Bóg mówi poprzez sumienie i które Bóg mówi im właśnie poprzez Słowo Boże. I dlatego co trzeba byłoby dzisiaj podjąć jakieś postanowienie? Po pierwsze, ciągle mówię, żeby okładka Pisma Świętego się zniszczyła. To znaczy, żeby ona była używana. To po pierwsze. Po drugie, żeby w miarę możliwości systematycznie czytać fragmenty Pisma Świętego. Są różne metody, ale najprostsza jest taka. Zacząć od Ewangelii tej, która jest pierwsza, czyli od Ewangelii Świętego Mateusza, obojętnie zresztą z której. I zacząć czytać systematycznie. Przeznaczyć jak, na to jakąś cząstkę czasu. Niech to będzie dziesięć minut, niech to będzie pięć minut, tyle ile cię stać, ale w miarę systematycznie. Przynajmniej raz w tygodniu. Nie tylko na mszy świętej słuchać i rozważać, ale także i w, na mszy, po mszy świętej. Akurat dzisiaj będzie taka sytuacja, że będziecie mogli wziąć do, do siebie, tak jak pamiętacie, może w poprzednich latach też tak było, że mieliśmy w koszyczkach takie fragmenty Pisma Świętego wypisane i losowaliśmy.
Wielu ludzi mówiło, że proszę księdza, to w punkt trafiło do mojego życia. No właśnie o to chodzi. Żeby to Słowo Boże trafiało do mojego życia. I być może, że to Słowo mnie uratuje przed jakimś nieszczęściem duchowym. I tu właśnie o to chodzi. Bo to właśnie jest karmienie się Słowem Bożym. I jeśli do tego dojdziemy, to naprawdę idziemy we właściwym kierunku. Przepraszam, nawet nie wiedziałem, że już tyle jest. Przepraszam. Ale to może dzisiaj niedziela Słowa Bożego, to może dlatego. Więc zachęcam, zapraszam, już kończę w takim razie. Więc naprawdę proszę was, żebyście czytali Słowo Boże.